Witajcie. Mam nadzieję, że dobrze mi widać, ale przede wszystkim zależy mi, aby było widać materiał Artura Jankowskiego, jaki nagrał. Chcę, aby była jasna jedna rzecz, to jest krótki materiał. Wspomniał w nim o tym, że ja go oskarżam o to, że... To znaczy on mówi, że uważam, że dwie osoby nie mogą mieć tej samej wizji. Nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, że ty, Arturze Jankowski, nie miałeś tej wizji. W tym jednym przypadku. A nie, że ogólnie nie mogą mieć dwie osoby tej samej wizji. Ja uważam, że mogą mieć. To jest biblijne, tak? Mogą mieć dwie różne osoby tą samą wizję, ale ty tej wizji nie miałeś wtedy, tak? Wymyśliłeś to sobie. O to mi chodziło. Ale chcę jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Jedną taką śmieszną rzecz. Posłuchajcie pierw.
Tego człowieka rozmawiał nie będę. Proszę was, nie wysyłajcie mi już żadnych rzeczy związanych z tym człowiekiem. Choćby nie wiem, co powiedział, choćby nie wiem, jakie następne oszczerstwo rzucił, choćby nie wiem, co się działo, ja na temat tego człowieka nie chcę nic słyszeć. To nie jest ani kandydat do debaty w żadnej mierze. To nie jest człowiek, który ma prowadzenie Ducha Bożego. Na marginesie powiem, to nie jest człowiek, który nawet uczęszczałby na jakieś studia biblijne. On nie ma pojęcia o tym, co mówi, co robi, co czyta. Także na tym jest, zakończam temat pana Macieja. Odnośnie jednej z słuchaczek, która go słucha i wtóruje za nim, to jest pani Katarzyna teraz.
I właśnie do tego chcę się odnieść w tej chwili. Otóż on tutaj mówi o Katarzynie, która ogląda od jakiegoś czasu moje materiały, tak? A była pierw zwolenniczką kanału Ewangelizujmy Biblijnie. I chcę tutaj powiedzieć do ciebie, Artur, że nie dziw się, że ludzie stamtąd mogą odejść, tak? I powiedzmy słuchać mojego objaśnienia na twój temat. To nie jest tak, że ta osoba, jak uważasz, że ona popadła w grzech, że przestała ciebie słuchać, Ale ona właśnie przestaje być zwiedziona dzięki temu, tak? Że nie słucha twoich kłamstw. Nie dziw się temu.
Powiem wam tak, użyję to jako drugiego przykładu kogoś, kto uważa, że coś wie, a tak naprawdę nic nie wie, jest w strasznym niebezpieczeństwie. Dam wam przykład, jak niewdzięczną osobą można być, jak można daleko odpaść, jak można daleko odpaść od prawdy biblijnej. Pani Katarzyna przyjechała na chrzest, który ja robiłem w Grudziądzu. To było w zeszłym roku. Pani Katarzyna była ze mną w kontakcie od jakiegoś tam dłuższego czasu. Pani Katarzyna płakała i błagała i płakała, abym pomógł jej w jakiś sposób przyjechać ze łzami w
I słuchajcie tego, bo to jest w ogóle cyrk, co on w tej chwili powie, tak? Pamiętajcie, że to jest biznesmen, tak? On sobie tak mówi, że on jest biznesmenem. Ok? I słuchajcie, co on w tej chwili powie.
oczach, abym mógł jej pomóc przyjechać na ten chrzest. Ona bardzo chciała się ochrzcić, bardzo chciała wziąć udział w tej konferencji mojej w Grudziądzu. I ja do tego stopnia się posunąłem, iż powiedziałem, że Kasiu, nie masz pieniążków, masz słabo z pieniędzmi, nie ma problemu, nie ma problemu. Ja po prostu zapłacę za twój pobyt. Zapłacę za twój pobyt w Grudziądzu, zapłacę za hotel. I z własnej kasy, z własnej kieszeni, z własnych moich prywatnych, osobistych pieniędzy zapłaciłem moją kartą, zapłaciłem za pokój Katarzyny, sam osobiście, aby umożliwić jej przyjazd.
Ale słyszycie, w jaki sposób on to mówi? Z własnej karty, jak on dokładnie, szczegółowo mówi na ten temat, jakby się chlubił tym. Ale wiecie, co jest najbardziej zabawne? Ten hotel kosztował 150 zł, co dla Artura Jankowskiego to jest zaledwie 40 dolarów. Dla biznesmena. 40 dolarów. Co to dla ciebie jest, Artur? Że tak się chlubisz tym. Ile to jest te 40 dolarów? Dla biznesmena 2-3 godziny pracy? Co to ma być? I ty się tak tym chlubisz, że z własnej woli jej dałeś, z własnej kieszeni, tak?
Nie masz powodu do chluby. $40 to jest nic. To powinno być dla ciebie nic. A jeszcze ty się chlubisz tam tym, tak? To by było na tyle. Chciałem pokazać znowu jego obłudę. To jest zwykły faryzeizm, takie chwalenie się, mówienie, jaki jestem dobry, tak? Wsłuchajcie się w to, to tak brzmi. Jaki jestem dobry, bo dałem te pieniądze. Tym bardziej, że to jest nic. Dajesz z tego, co tobie zbywa, tak? I po drugie, dajesz mało. To nie powinno być dla ciebie jakąś chlubą. $40. Tak? Dla biznesmena. On nawet w tym materiale mówi, że jest biznesmenem, tak? Ale nie będę go puszczał w całości. Chciałem w skrócie to nagrać. Można powiedzieć, że to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.